Dzisiaj kroniki Akaszy o kronikach Akaszy, czyli pole energetyczne, o tym polu energetycznym. Żeby pokazać Tobie, czym jest pole energetyczne, na prostym przykładzie odwrócę się do sportu. Sport jest dziedziną, e, ogólnie mówimy sport, a w środku jest zawarta dyscyplina bieg, chodziarstwo, skok wzwyż, płotki, pływanie, tak? To jest wszystko sport. Jeśli myślisz o sporcie, to jest tak, że masz taką myśl, żeby powiedzieć, bieganie jest lepsze niż chodzenie. Jeśli tak, no to jest to dla ciebie jakiś obraz, że ty coś lubisz bardziej, tak? Że to się wybrzmiewa, że ja wolę biegać niż chodzić. Jak na zewnątrz na to samo popatrzysz, to dla kogoś innego, kto będzie patrzył, powie, nie lubię biegać, wolę chodzić. Czyli masz naturalną y, potrzebę powiedzenia, to jest lepsze, ale nie dla świata, tylko to jest lepsze dla ciebie. I popatrz, że jeśli konstrukcję zdania zbudujesz i powiesz, dla mnie wiem, że lepsze jest bieganie, dlatego że i uargumentujesz, wyciszam się, wchodzę w swój proces medytacji, odcinam się od wszystkich problemów, czyli osiągam to, co jest mi potrzebne przez bieg. Ktoś inny dokładnie uzyska to samo, ale nie w bieganiu, tylko w innej dyscyplinie. I niech to będzie chodziarstwo. Czym jest energetyka? Energia, ona się materializuje w, w, materializuje się w materii. Materializuje się. Ona się będzie materializowała w pierwszej osobie, którą jesteś ty. Co ta materia dla ciebie zrobi na zewnątrz? Ta materia dla ciebie na zewnątrz ubierze się w to, czym ty jesteś. Dlaczego tak? Jesteś matrycą i wybrzmiewasz ten swój punkt widzenia, czyli dla mnie e, chodzenie jest lepsze niż bieganie. Ja to dzisiaj wybrzmię i teraz popatrz, czy jesteś w tej grupie, czy będziesz w tej e, innej. Chodzenie jest lepsze niż bieganie. Co mi pokaże świat na zewnątrz? Pierwsze, osobę, która powie, mmm, chodzenie jest dużo lepsze niż bieganie. I to będzie pierwsze moje lustro. A drugim moim lustrem będzie to, że ja zobaczę kogoś, kto jest inny i tutaj usłyszę, nie, co ty gadasz? Bieganie jest lepsze niż chodzenie. Co ty w tym chodzeniu uzyskujesz? Przecież chodzenie to jest w ogóle takie nudne. Słuchaj, bieg to jest to. Jeśli mam głowę, czyli moje ego, które dostaje ten komunikat, to kiedy w moim polu chodzenie jest lepsze, spotkam kogoś, kto powie, o, chodzenie jest zaje fajne, uuu, to on jest taki.
się wciągnęło i to jest. A jeśli przyjdzie ktoś, kto mówi chodzenie, proszę cię, bieganie to jest to, to gdzie mi on się tutaj składa? No mi się nie składa. I teraz co ja zaczynam robić? Ja zaczynam udowadniać temu komuś, co ty gadasz, jakie bieganie jest lepsze. Chodzenie, chodzenie to jest podstawa. Bez chodzenia cały świat nie istnieje, rozumiesz? Ty, ty odrzucasz naturalne prawidła. Człowiek musi chodzić, żeby mógł potem biegać. No i zaczyna się walka na słowa udowadniania sobie, co jest lepsze. Co płynie z kronik Akaszy, że i ta strona, i ta strona ma do powiedzenia dokładnie to samo, bo coś, co osiągają wyżej, tutaj, jest dokładnie tym samym. Czyli żebym ja mogła powiedzieć, że dla mnie to chodzenie to jest najlepsze ever, ever, to znaczy, że ono robi mi to coś. Co mi to robi? Osiągam ten mój spokój, wyciszam się, jest, jest to wyluzowanie, tak? Którego nie mam, kiedy jestem osadzona w życiu, mam masę obowiązków, praca, dom, dzieci, nie wiem, jeszcze jakieś może powiedzmy problemy z... O, upadł mi świat. <laughs> Problemy z czym bądź. I, I to jest to, że ja tego tutaj nie mam, nie osiągam tej homeostazy, tak? I teraz, ja sobie tutaj zrobiłam, wiecie, taki masz, masz, jest. Więc jeśli ja tutaj ten mój punkt osiągam chodzeniem, to jeśli dam prawo racji i tego, że ta osoba, która mówi bieganie, to ta osoba, która mówi bieganie jest zajefajne, ona przede wszystkim wypowie się na temat biegania, powie mi, co ona tym bieganiem uzyskuje, a ja wtedy co będę mogła powiedzieć? Ty wiesz co, twoje bieganie to jest jak moje chodzenie, bo my osiągamy tym jednym to tutaj. Nie ma wtedy tego, żeby się boksować, czyli się tu z sobą kłócić, tylko żeby znaleźć tą energię, która jest wyżej. Czyli dlaczego ja to robię. I teraz, jeśli mam się odnieść do tego, dlaczego ja to robię, to popatrz, że wszyscy mówią: odnajdź siebie, zobacz, co lubisz, co jest twoje, jaki jest twój świat, jaka jesteś. A potem mówią: bieganie to jest to. Halo. Dla mnie chodzenie to jest to. Ty, wiesz co, ale w ogóle, co ty? Zacznij rzucać. To jest w ogóle to. Odnajdź siebie, ale zrób to. Nie, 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 poczekaj. Bo ty jak y, y, teraz, no y, nie, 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 bo ty musisz zacząć jeździć na rowerze. Co ty? Ty to, to osiągniesz tylko jazdą na rowerze. Odnajdź siebie, ale Jeśli zatrzymamy się w tym miejscu, jestem osobą, która mówi odnajdź siebie, to mówię potrzebujesz osiągnąć tyle. I mi sprawdziło się chodzenie. Ja przez chodzenie uzyskuję wyciszenie, spokój, wracam do mojego naturalnego oddechu, mam czas, żeby się na nim skupić, o nim pomyśleć, czuję energetyczny świat, wiem, że w, wchodzę w energię drugiego człowieka, idąc ulicą, doświadczam energii e, m, przyrody, materii. Ja w to wszystko wchodzę i osiągam mój punkt. No i teraz zobacz, jak e, wygląda Twój świat. Może pozwól sobie na to, żeby zadać sobie pytanie, jaki to jest ten mój punkt tutaj? Do czego ja e, zmierzam, czego ja potrzebuję, do czego <laughs> dążę i czym to osiągam. Ale to jest moje, tylko i wyłącznie moje. Mój sport, moja dziedzina, którą ja wybrałam i która mnie przybliża i mi pozwala osiągać to. Jeśli jest tak, że masz na przykład teraz taką myśl, <laughs> głowa mi się spociła, bo o Boże, może jest tak, że jesteś gotowa zacząć od siebie i popatrzeć i powiedzieć, no, no dobra. Dana, zobacz, jaki jest Twój punkt. Z którego punktu wychodzisz, do którego punktu dochodzisz, co osiągasz. Jeśli mówię kroniki Akaszy, to dla mnie jest to pole energetyczne i tu jest wszystko. I ja mówię, dojdź w ten punkt, znajdź tą metodę, która Tobie odpowiada, skorzystaj z niej, pomieszaj, byś doszła tutaj. Zobacz, jaki dzisiaj masz świat. Co ta energia pola kronik Akaszy mówi do Ciebie. Skąd wychodzisz i dokąd zmierzasz? Jeśli ten film, ta treść jest dla Ciebie inspirująca, wnosi w Twoje życie wartość, to ja zapraszam Ciebie do tego, byś zostawiła lajka, zasubskrybowała i podzieliła się w komentarzu swoim spostrzeżeniem. Jest to dla mnie informacja zwrotna, której moja głowa <laughs> bardzo potrzebuje. Dlatego, że też mam ego i każdy z nas lubi wiedzieć, że jest w świecie potrzebny. Pomimo tego, że energetycznie wychodząc, będąc energią, wszyscy jesteśmy jednym. Podsumuję. Kochajmy swoje ego. Do usłyszenia.